Hej, cześć, witajcie, z tej strony Milacker i witam was bardzo serdecznie w Darkest Dungeon na modach. E, doszedłem do wniosku, że... E, ojejku, po co my mieliśmy iść? Nie pamiętam, bo zrobiłem sobie kilkanaście minut przerwy i pamięć złotej rybki działa. Pierścień cnoty byłby spoko. Sygnet Atenata też, ale to jest długa. Champion, więc y, udamy się po słoneczny pierścień. dziesięć obrażeń, jeżeli pochodnia powyżej. pięć celności, jeżeli pochodnia powyżej siedemdziesiąt pięć procent, to jest bardzo dużo. Serafin dosyć srogo w obrażenia, flat damage. Myślę, że będzie karał. Grave Robberka, mm, pudełko Crescendo i Obsidian Astronomilium. Mm, Kapłanka, leczonko, muszkieterka. O dziwo. Mm, nakryte, bardzo dużo nakryta. Lecimy. E, trzech maksów krwawionko, więc y, może się troszeczkę zadziać. E, wezmę gdzieś tyle jedzonka, to jest średniawka, więc trzy łopaty też nie ma co szaleć. E, pochodnie wezmę gdzieś tyle. Mm, idziemy na norowisko, więc dwa medicinal herbsy, jeden klucz. No i właśnie, ten kill off. Teki fole. Dobra, i dwa bandaże i myślę, że powinno być dobrze, mam taką nadzieję, więc nie zastanawiając się, <clears throat> udamy do przodu. Tutaj mamy bohaterowie ukresu trzech. Potrzeba krwi. Mam przecież zrobioną tę winniczkę i ta krew jest robiona, ale chyba za małe tempo albo za dużo pijaków mam i cały czas to po prostu wypijają tą krew. No niestety. Oj, a co tu mam? Włosa na kubku? Drugi. Cholera. Niedobrze. No dobra, lecimy.
The swine draw power from their horrid markings and crude idols.
O rany. No powiem tak, nie wygląda to za ciekawie.
Tear them down.
No ale dobra, idziemy. Oj, kapłanka ma tutaj kres, co nam nie odleci. Już pamiętamy, jednego bohatera straciliśmy w ten sposób. Czy ja chcę się bić z tymi dziadami? W gruncie rzeczy nie. Nie, nie, nie. Nie chcę zaproszeń. Myślę też... O kurde. Padlinożerca. Myślę też, czy by od następnych odcinków już powoli nie spacerować po dziedzińcu. dwadzieścia trzy procent na krytyka mamy na Grave Robberce. Jest to bardzo duża ilość.
Press this advantage.
Kapłanka świetnie porobiła tutaj.
Give them no quarter.
Uleczyła się w dodatku. Eee, sześć dwanaście, żeby siadł kryt. Oczywiście nie siądzie. No też ma bardzo dużo obrażenia. pięć do dziewięciu. Super.
Continue the onslaught.
Wybici w pierwszą turę.
Destroy them.
Osłabienie ofiary. O nie, tutaj będzie wyskok jak cholera. Ale. Ale, ale.
My mamy świetny kryt.
Impressive.
My mamy chyba racę, która usuwa oznaczenia, no nie? Tak, usuń oznaczenie. Zaraz zobaczymy, co to da. Okej, i stress heal, czyli teraz ten paszczur nie powinien wyskoczyć na nas. No, czyli powinno być dobrze. Świetne obrażenia ma Serafin. Mackowate pożarcie. No nie, to jednak nie. Ale możliwe... Ojej, jeszcze obrażenia nam zmniejszył. Możliwe, że przez to, że zdjęliśmy tego Marka, zadał nam mniejsze obrażenia i nie, nie były to obrażenia krytyczne. Osłabienie ofiary. Come on, gościu. No i, no i co ty robisz? Dlaczego ty to robisz? Co ci to daje? Zdychaj.
Monstrous size has no intrinsic merit, unless inordinate exsanguination be considered a virtue.
Okej, mamy pierwszy kluczyk. Czy ja chcę go już użyć? O, widzę tutaj, że Medicine Herbsy mogę pozużywać. O nie, zmarszczyłem. A, rany, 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 rany. O, tylko trzy portrety, super. No to teraz w ogóle zlamiłem. Dobra, zróbmy to w ten sposób. Ech. Mój blond, że tak powiem. Okej, mamy aktywować trzy o, zwierzęce kapliczki, czyli musimy tam iść w gruncie rzeczy. Niedobrze. Niedobrze. Nie dotykać. A nie, czekaj, to jest chyba... No właśnie, ej, super. Do tego się nie spodziewałem. Co my tutaj mamy? Kolejny paszczur. Nie lubię tego padlinożercy. Bardziej, że jest duży. Mm, dwóch? Zagrajmy może pod A O E. Przeżuwacz. Dobra, za piątkę, nie boli. Odporności siadły. Ciebie czy uda mi się zabić? Uda, super.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Hmm. To ja chcę cię oznaczyć. Bierzesz mu unik tylko, to nie. Piękny kryt.
Devastating blow.
To mi się podoba. Zróbmy Team Heala. Osłabienie ofiary, no. Może być skoczek. No, znowu mam zabrał obrażenia. Dobra, bijemy dziada. Oj. O właśnie, czyli to oznaczenie dużo daje. Neguje praktycznie całe obrażenia, jakie możemy dostać. Pyk.
The bigger the beast, the greater the glory.
No dobra, Serafin jest takim tankiem, ma dużo H P, więc póki co się nie boję, aczkolwiek no trzeba będzie go uleczyć przy najbliższej okazji. Idziemy. Plecaczek. O nie. Co ty tutaj masz?
A handsome reward for a task well performed.
Przystojna nagroda. No kurde, naprawdę przydałaby mi się taka przystojna nagroda. O, co by tu wyrzucić? Nie wiem, portret bym zostawił. Ognisko?
Myślę, że ognisko. Co ty tutaj masz? No już, pokaż. Plutomania. No to super. Sesja na punkcie pieniądzów. Hmm. Za szóstkę? Mało. Liczyłem na więcej. Ogień dywanowy. O, to nie pokarał, nie pokarał. Sieczka. Tutaj już troszeczkę gorzej. Oj, krwawienie. I stres. Ach, najgorszy z możliwych ataków. Dobra, lec Serafina. Nie wchodzimy na Death's Door, absolutnie. Nie chcemy tego oglądać. cztery dziewięć. Zabijesz? Świetnie.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
Dobra, muszkieterka. Tak. Trzymam ją niechętnie, ale... Ciebie czy bym chciał znaczyć? O, pominiesz ukrycie. No ale nie, on tak naprawdę za turę wchodzi, więc jego znaczmy.
The light, the promise of safety.
Przez co... O, super, pochodnie załadowaliśmy. Też taki fajny myk. trzydzieści dwa obrażeń kontra naznaczone. No, dobrze. Oznaczyliśmy sobie ich. Ogień dywanowy. Dobra, tu chyba Team Heal wleci. Jak najbardziej. No i co, bijemy? O, sto pięćdziesiąt obrażeń kontra naznaczony. Pyk! dwadzieścia osiem, super. Świetne obrażenie. Kara. O, ty gałganie. pięć krwawienia. No, chyba trzeba będzie uleczyć. Pyk.
A victory. Perhaps a turning point.
Duże truchło. pięć obrażeń, to jest bardzo dużo. Ja bym to zatrzymał. Ósemka. No kurde. Uniki, super. No, w takim razie on jest słaby.
A momentary abatement.
Ciebie uleczymy do fulla. Kto teraz się rusza?
Their formation is broken.
Muszkieterka. Rewelacja.
Maintain the offensive.
Yy, woda święcona i erlumsy. Wodę bym zużył, a erlumsy odrzucił. Yy, czy ja chcę iść do góry i zrobić taki myk? Czy może lepiej tu, tu, tu? No nie, dobra. Wiecie co, pójdziemy tędy. Kolejny, kurde, ciekawy dziad. Co? A co my tam mamy?
Wealth beyond measure.
No i co tam znalazłeś, ziomuś?
Awarded to the brave and the foolhardy alike.
Co tam miałeś? Pochodnie odpalimy. Dobra, no tak czy siak i tak będziemy musieli przejść wszystko. Ojejku, nie lubię go. Oj, bardzo go nie lubię.
Zarazę. Czy jest sens rzucać mu zarazę? dwanaście obrażeń przez cztery rundy. Dobra. Bijemy go flat damage. Flat damage. Szóstka. Ja go bym zabił pierwszego. Chcemy oznaczyć? Myślę, że chcemy. No i teraz nadzieja w muszkieterce. Czy wejdzie jakiś chory kryt?
Masterfully executed.
Prawie, ale już i tak dobrze. W następnej turze on zginie. Oj, kulka. Będzie stun. Szatańska potęga. Rozdarcie. Dobra, za dziewiątkę. Oj, krwawienie jeszcze robi. A to ci psikus. A ciebie się pozbywamy.
Prodigious size alone does not dissuade the sharpened blade.
Znowu kulka? Psś. Odporność na stuna. Znaczy na przesunięcie, ale na stuna już niekoniecznie. Co ty robisz? Aktywuję ripostę. Aha, poniżej trzydziestu H P. Co ty zrobisz? Pochodnia dziesięć. Niemożliwi gardy i przełamie gardy. Dawaj! Ło! Pierwszy raz widzę tego skilla.
The way is lit, the path is clear.
A, i gardę na sobie uniemożliwiasz.
We require only the strength to follow it.
O, to taki trochę crazy boy jesteś, byczku. Z tego co widzę. I to musisz mieć poniżej trzydziestu trzech procent zdrowia. Tragedia. Słaby skill.
Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer.
Chyba zużyjemy i wolę zbierać kasę. O, i tak miałem fulla, to bym nie wziął. Dobra, nie szkodzi. Eee, worek z mięchem, znaczy wózek z mięchem, przepraszam. Eee, medicinal herbsy, których nie mamy, a inaczej to choroba. Czarna plaga, to nie, to nie, nie. Absolutnie nie chcemy czarnej plagi, czarnej plagi nie. Fuj, fuj, fuj. Lokacja misji. Przekopiemy sobie, zwolnimy miejsce zawczasu. O, czy ja słyszałem fajny dźwięk? Nie, to na tym robił ten fajny dźwięk. No to szkoda. Głodzik. Łapeczka, chyba Grave Robberka, tak jest. Dobrze. Ja się jeszcze napiję. Hmm, którędy by tutaj? Może tak. Tako, tako, taki wagonik. Wydaje się być to rozsądnym działaniem. Ale zaraz się przekonamy. Aj, zabrakło. sześć H P. No właśnie. Dobra, unik. Ktoś tutaj się zesrał. Leczymy Serafina. pięć dziewięć. Trafię czy nie trafię? Może lepiej jego zabić. Jego spróbuję. Ech. Pominę to. I przemilczę. Przede wszystkim przemilczę to, co tutaj się zadziało. Ech, unik, naprawdę. Taki paździerz zrobił unik. Jestem ciekawy jak.
Och. Znowu zabrakło.
The wounds of war can be healed, but never hidden.
Dobra. O, znowu krwawienie. Mm. Ile? Cztery obrażeń. Dobra, musi się ruszyć jeszcze raz kapłanka. No, odrzucimy go do tyłu. I odrzucimy. Kapłanka, musisz ją uleczyć. Dobra, za szóstkę. I kapłanka, proszę, proszę, kapłanka, kapłanka. Dobra, super.
Soothed, sedated.
trzynaście. Nie ma Death's Doora, to mi się podoba. A, tobą jeszcze nawet możemy go zabić. Straszne zęby. pięć kryta kontra krwawiący ten.
Foolish horrors, brought low and driven into the mud.
No. Sprzedam. Jak będzie, ze sprzedam. O cholera. Ci to muszą wszystko macać, absolutnie. Jedna pochodnia, jest zwolnione miejsce, super. Idziemy. No ciekawe, gdzie jest ta nasza przeklęta lokacja misji.
The match is struck. A blazing star is born.
Dobra, dobra. Hmm, hem, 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 hem. Czy też mech, mech, mech. Pułapka, obiekt. O, mamy tajne drzwi, nie mam klucz. Mam klucz. Oj, tak, byczku. Super, tutaj mamy dwie bitewki. No pójdziemy, no pójdziemy. Trochę Lipton, ale dobra, trochę żarcia jeszcze mamy, więc nie boję się. Nie, nie boję się.
If only treasure could staunch the flow of otherworldly corruption.
Dobra. Bitwa! O, rany i znowu komary, no kurde, ten przeklęty Crimson Court. O masakrację, ten delcek powoli mnie irytuje, no nie? Ten w ogóle na kamieniu siedzi skubany. Jak on go przytoształ, nie mam pojęcia. Dobra, zabijamy komary. Świetnie. O, kto teraz? Muszkieterka? Nie. Niestety nie. Serafin ma. Byle by nie dostała ta, jak ona ma. O, co ty zrobisz? Odrzucisz jednego. No to chyba bym wolał ciebie. Pięknie. Tak zastanawiałem się przez chwilę, kogo uderzyć, ale mówię, komar będzie irytował, a ten niekoniecznie. Czy ciebie zabijamy, czy ciebie markujemy? Ciebie markujemy. Świetnie, pochodnie sobie zwiększamy. Przeszycie na uniku, super. Ekstrawagancja, rewelacja. Pyk, za szóstkę. Mało. Mogło być więcej. Czy ja chcę Team Heal? Myślę, że tak.
Soothed.
Dobry poziom zdrowia to przecież najważniejsze.
Sedated.
Co może być? No i za szóstkę dostałem w pysk. szesnaście, dwa H P.
Dobra, jakiś tam śród wleciał na rejony i poleciał do tyłu. jedenaście, trzy H P. Dobra, to jest do porobienia. No i super. Jak powiedziałem, że do porobienia, porobiliśmy. Yy...
Seize this momentum.
Wolę popiersia zamiast cytryny, tak z dwojga złego.
Push on to the task's end.
Tutaj mamy walkę. Pytanie, co to będzie? Okej, prosiaki. Prosiaczki. Robimy taki atak. Okej, to jakieś żygulce. Niestety. Hakiem w mętkę. O! Co to chyba obrażenia zmniejszało? A, odporność na chorobę, no właśnie. sześć trzynaście. Czy jestem w stanie? To wolę anulować mu ukrycie. Chyba. Chyba wolę anulować ukrycie, a jednak tak się nie stało. Kula na uwięzi. Odporności, bardzo dobrze. O! Dobrze. Sakra, nie lubię tych żygulców. cztery sześć. Czy siądzie? Oczywiście, że nie. Musiało zabraknąć, jak zwykle. No, tutaj będzie nam...
A dizzying blow to body and brain.
Będzie nam robił taką krzywdę, że łopanocku. Dobra, kończymy go. Jeszcze nam więcej krwi na przy... Ty się ulecz. dwadzieścia cztery, super. To mi się podoba. I pięć uniku. Siódemka. Aj. Powinienem był go oznaczyć.
A decisive pummeling.
Okej, nieważne, krytyk. Dobre i to. No chyba po wszystkich polecimy. Tam siedemnaście minut już nagranka. No i pięknie. Posprzątane. Truchełka zdmuchnięte. O kurczę, pieniążki.
As victories mount, so too will resistance.
Mm, no nie wezmę, nie wezmę, niestety nie wezmę. Mamy bitwę w sali ze skarbem. Tutka jest pusta. O, no i pytanie, gdzie jest ten nasz...
In radiance may we find victory.
Nasza zwierzęca kapliczka? Pająki. Węże klauni. Się nie boimy. Dobra, ciebie sprzątniemy z powierzchni ziemi.
Another one falls.
Teraz ciebie.
Executed with impunity.
O, te panienki. Pająki, pająki, japonki. Japonko, pająki. Aj, szóstka, no właśnie.
The blood pump.
To jeden nas krzywdzi. Chyba że śród wejdzie w ruch trzy do sześciu.
The limbs obey.
Nie, lepiej go zabić. No bo jeszcze ten trujący z zarazą, ten rzuca tylko stuna. I oznacza swoim zielonym przyjaciołom, tym trującym. A tak to możemy go sprzątnąć.
Begone, fiend.
Czy też nawet zdmuchnąć.
No i znowu hajs. Dobra, wiecie co? Zrobimy tak, że szybko poszukamy tej zwierzęcej kapliczki. Na razie tego nie otwieramy, wrócimy się, ale wrócimy się po ciemku. Jak pozwalniamy miejsca żarcia, mamy jeszcze dużo, nawet bardzo dużo.
As the light gains purchase, spirits are lifted, and purpose is made clear.
Zwiat. Lokacja misji, obiekt. Bitwa w z obiektem, to nie jest lokacja misji. Czy ona tutaj będzie naprawdę? Naprawdę ona będzie tam. Nie! Nie. Nie ma takiej opcji, ja tam nie idę. No i znowu wy. I gościu na skalę. siedem dwanaście, no nie siądzi mi. No właśnie, jeszcze nawet nie trafiłem, to już w ogóle pięknie. Stres. Pragnienie. No, byle nie korona. Dobrze, odporność, super, to mi się podoba. Kogo bijemy? No myślę, że ciebie.
Obliterated.
Szapoba Amazonka, no tak, to jest przecież nasza bojowa kapłanka. Ja o niej zapomniałem, teraz tak patrzę po tym krycie, mówię, ej, Amazonka, coś mi się kojarzy. Pamiętamy, nie zapominamy. Aj. Tyle brakowało. Dobra, ciebie sprzątniemy. To mniej obrażeń dla nas. Mm, kogo? Chyba ciebie. Ciebie na początek zbijemy. dwa H P. To jest do wyklikania, że tak powiem. Na przykład on. E, czy chcę sobie oznaczyć? Powinienem był. No, powinienem był. Bo wtedy Serafin miałby większe obrażenia. Ja się tak boję tego oznaczania, jakby, nie wiem, jakby to było coś strasznego. Masz odporność na zarazę bardzo dużą. Dobra, kilofem w pysio. Uleczymy Serafinkę. Dobra, oznaczymy i teraz Serafin jak sieknie, to gościu chyba z papci aż wyleci. jedenaście. Dobra. Nie boli, nie boli. Żaden bandaż nie mamy. O właśnie, piętnaście. Super. Oj, kilofem w pysio. Uuu, jutowe odbicie.
A trifling victory, but a victory nonetheless.
Kolejny kluczyk, to możemy się tam wrócić, tylko cóż ja mógłbym teraz wyrzucić? Zwiat. Będę wiedział, czy łopata mi się przyda. Obiekt, lokacja misji w tę stronę. Dobrze, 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 dobrze. Łopaty nie chcę. Pochodni wydaje mi się, że już też nie, tylko sobie jeszcze odpalę na maksa. Dwa klucze zostawię. Teraz tak, idę tutaj. Zwalniam sobie miejsce.
Okej, okej, ale ja chcę kontynuować przygodę. I teraz tak, wracam się, idę po ten obiekt. Mogę tak zrobić. Wrócę się, pójdę po ten obiekt, albo przynajmniej zobaczę, co tam jest. Dobra, nieważne. Teraz tak, idziemy i szambelana absolutnie. Już nawet jak ten, to nie mam pochodni, więc przykro mi ziomuś. No i co? No i lecimy sobie po nagrody. Obiekcik. Co tutaj było? Tutaj było chyba woreczek. Tak. To był woreczek. Myślę, że możemy gasić.
Terrors may indeed stalk these shadows, but yonder, a glint of gold.
Och, come on, był pusty, naprawdę. Nie bójcie się, to tylko świniaki krzyczą. Tutaj jest pułapka, więc nic na nas nie wyskoczy. Tutaj też.
A fortune waiting to be spent.
Trochę kasy. Mm. Myślę, że zamiast jedzenia. Ta. I dobra, teraz idziemy tutaj. No to rozbroi Grave Robberka, jak żeby inaczej. Dobra, pogadane. Ciemno jest, więc odpalamy kluczyk. I... I super, trapezohedrony. Latające drony, jeden portret, absolutnie. Jeden jadeit. Bo portrety mimo wszystko bym zostawił. Dobra. Eee, chyba, że... No nie, no to jest kasa. To jest kasa i to jest kasa. Dobra. Mamy to, pokonaliśmy już proziaki, nie drzeć się tam w tle.
Blood of their writings, the swine will grow ever more ignorant, if such a thing were possible.
I mamy to. Tutaj siedem koła i tutaj dwadzieścia cztery. Parę lumsów. Ważne i to. Pogromca ludzi. Przepływ mocy słabo. Ojejku, czerwona śmierć. To trzeba cię wyleczyć. Zdecydowanie, że tak.
The twisting tunnels no longer exhale the toxic stench of degeneracy.
Mm. Okej. Świeże powietrze w tunelach. Exp do woli w norowisku. To mi się nawet podoba. Eee, liczba dostępnych bohaterów, no nie wiem. Nie, na razie tego bym nie ulepszał. Wiecie co, ja bym spróbował ulepszyć sobie kowala. Tak, bo ja cały czas wydaję kasę w kowalu. Mm, i, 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 i właśnie w tym, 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 jak to się nazywa? Piecyk. Piecyk mógłbym ulepszyć.
In the end, every plan relies upon a strong arm and tempered steel.
Mógłbym nawet jeszcze raz. To już są obcięte koszta tutaj. W gildii umiejętności też mógłbym. Eee, zamieniłbym chyba trochę popiersi. Dwa za trzy tarcze.
Ach, jeszcze musiałem. Dobra. O naprawdę, bardzo dużo tutaj wydaje.
A strict regimen is paramount if one is to master the brutal arithmetic of combat.
Zobaczmy lazaret. Czy ja bym chciał coś ulepszyć? Na pewno koszta ee, chorób. Choroby jakoś tak jeszcze nie są zbyt częste. A te dziewięćset mogę dać. A na pewno opactwo bym chciał ulepszyć. trzydzieści trzy. Oj, zdecydowanie. Krużganek. Najpierw, żeby sobie porobić po dwa miejsca. Mam dużo... Dużo aktów, ale mało popiersi. To nie, to olejemy. I, I co? Następna przygoda musiały być również na norowisku, co? Knurzy król. Czy chcemy iść na prosiaczka? Kurczę, ja bym poszedł na prosiaczka. No. Wiecie co? Ja bym poszedł na prosiaczka. Przecież Baba Jaga, kurde, dwadzieścia obrażeń to jest chyba lepsze, no. Częściej będę to na pewno używał niż tamto. Tu to jest sygnet sabatu. Minusy do obrażeń, jeżeli pod wpływem karmazynowej klątwy. Wow. Ciekawe. Łowczy. dwanaście uniku, piętnaście obrażeń. Absolutnie wykluczone. No, wiecie co? To może jednak udamy się na Babę Jagę, ale udamy się na nią w następnym odcinku, a póki co zostaw łapeczkę, suba i dzwoneczek. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć!